Pierwszy krok. Pierwszy dzień. Pierwsza pasza. AgroLife Prestarter Plus. Stymuluje rozwój układu odpornościowego. Zwiększa ochronę przed infekcjami i patogenami. Wspiera rozwój układu pokarmowego i piskląt. Zwiększa pobranie i wykorzystanie paszy. Bardziej wyrównane i zdrowsze pisklęta. AgroLife Prestarter Plus to Twój zysk. Istotnie wpływa na poprawę efektów produkcji. Potwierdzone badaniami na fermach Agrocentrum. AgroLife Prestarter Plus. Pierwsza pasza Twoich piskląt. www.agrocentrum.pl.